Jest taki jeden ptak dziwny, który robi takie... Co tutaj dokładnie jest? Jakieś bąbelki tutaj widziałam. Śmieci! Śmieci, śmieci! O, czyli musieliśmy się pozbyć tej naszej poprzedniej tej... Ale nie chciała się pozbywać, ja bardzo lubię tamten, tamten, tamten mój ten... Mi się bardzo podobała ta moja poprzednia ta... Boże, jestem, przestraszyłam się, że mam owada, taką muszkę, która się tak rusza bardzo blisko, a to po prostu tak jakby od laptopa jakby wentylacja idzie i po prostu wydmuchuje powietrze. I mam kawałek podkładki po prostu, który jest taki naderwany, po prostu taki skrawek naderwany podkładki i ona się tak rusza, tak o. I się przestraszyłam, że to jakiś robak, ale nie. Czy chcemy toss the ancestor money into the... No chcemy w sumie. Chcemy czy nie chcemy? Ja się trochę cykam. Może nam się przydadzą na coś. Dobra, zróbmy coś może najgorszego stać. O Boże, nie! Spaliłam! O nie! O Boże, straciłam przedmiot tak bez sensu kompletnie.
It's not about money. It's about sending a message.
Mogę przyjąć w sumie na klatę. O Boże, nie! Nie, nie chciałam aż tylu przyjąć na klatę.
Did you see her? She went down the stairs.
Dobra, zaraz tam pójdę. Ale ja tam nie chcę iść na razie. I co mi zrobisz? I co mi zrobisz, gro?
We can't get down these stairs. Go, take the other stairs.
Och.
I know, I know.
Nie, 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 nie. Ja mam urodziny w urodziny taty. Taki prezent dostał na urodziny. <laughs> To przerąbane. <laughs> Dostał, że tak powiem, na urodziny prezent w postaci tam pieluch. Dlaczego mnie wtedy nie było? A, widzisz. I teraz się nie dowiesz już. A ja wiem. Jak będę cię chciała zakopać, to siebie nie znajdziesz potem. <laughs> A widzę, że kogoś przekonały nasze, nasze zakopywanie zwłok. Kogoś przekonało za kulan. <laughs> Siemanko. Ale jest cute, nie wygląda na gnoma. A kto powiedział, że gnomy nie, nie mogą być cute? Przepraszam bardzo. Co to za w ogóle stereotyp gnomi? Co to ma znaczyć? Są małe i wredne, ale co, co, przepraszam, jak coś jest wredne, to nie może być cute jednocześnie? Patrz na dragonkę na przykład. Myślę. To już ten moment, żeby zaczął nam się tlen powoli kończyć. Dobra, słuchajcie, cała naprzód, że tak powiem, w lewo. A jak się, yy, a jak się nazywa? Rilt? Może miałam akurat wtedy, wiesz, dużo różnych gier.
Co? Może to mogę, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co miałabym zrobić z tym. <laughs> Zakładam jak ten, jak będziemy mieć jakiś ogień czy coś, to wtedy... To jest najłatwiejsza sekwencja ze wszystkich. <laughs> O Boże, ja nie mogę już klikać, serio, nie mogę już klikać, już mnie tak boli ręka. Czemu nie łapię tego? Kurczę. Ej, serio? Czemu tego nie łapię? Ja nie wiem, jak to zrobić, ten początek. Dobra, no będziemy czekać, aż nam się pojawi kropka i nam podpowie. Bo ja nie wiem, jak to zrobić. <gasps> Bo ja to robię na złym triggerze, bo ja to robię na prawym zamiast na lewym. O Jezu, nie wierzę! Mogę skończyć dwie i pół, powiedzmy. Pad mi się odpiął! Nie!
Możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu.
A może tu? Nie. A może tu?
Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
piętnaście. Za głośno. Dobrze, to już naprawiam. Boże, nie chciałam tego zrobić. Boże, błagam, niech to mi się włączy od początku. Nie! Nie! O nie, a miałam takie dobre karty! O Boże, nie! Ale nędza. Ojej, nie! Ale przypał. Jak brakuje jakiegoś wypełniacza do kary na przykład, albo do czegoś. Ale sama w sobie dynia to dla mnie jest taka trochę bez smaku. Okej. Okay. Także no, tak to wygląda.